Kociewie to przepiękny region etnograficzny położony na obszarze trzech powiatów: starogardzkiego, tczewskiego i świeckiego. Stolicą Kociewia jest Starogard Gdański, a najsłynniejszą osobą pochodzącą z tego regionu jest chyba nieżyjący już piłkarz Kazimierz Deyna. Jednym z najpiękniejszych zabytków regionu jest Bazylika Katedralna w Pelplinie, a także znajdująca się w Pelplińskim Muzeum Biblia Gutenberga. Sam Pelplin jest zaś miasteczkiem niezwykle urokliwym, które naprawdę warto odwiedzić. I w tej scenerii cysterskiego miasteczka każdego roku odbywają się w Pelplinie kociewskie igrzyska sportowe osób niepełnosprawnych. Trzecie igrzyska odbyły się 16 czerwca 2011 roku na miejskim stadionie. Lokalne media zapowiadały mecz między reprezentacją gwiazd a drużyną miejscowego Caritasu. Miał to być jeden z punktów programu w trakcie wydarzenia. Wieczorem po zawodach na stadionie pojawiła się 17-letnia Kamila C., mieszkanka Pelplina. Co tam robiła i z kim się spotkała? Tego wieczoru Kamila nie wróciła do domu. Kamila C. uczęszczała do zespołu szkół budowlanych i odzieżowych w Tczewie. Nie uczyła się dobrze, miała słabe oceny i miała powtarzać kolejną klasę. Dziewczyna przechodziła ciężką depresję i cierpiała również na bulimię. Z tego powodu była hospitalizowana na oddziale psychiatrycznym. 16 czerwca 2011 roku Kamila zażyła kilkadziesiąt tabletek na bazie morfiny. Była uzależniona. Tego dnia powiedziała koleżance, że świetnie się czuje, ale miała prawdziwą huśtawkę emocjonalną. Raz się śmiała, a za chwilę była przygnębiona. Zachowywała się nienaturalnie. Twierdziła, że jest piłeczką albo pająkiem. I tego dnia miała przy sobie około 200 złotych. Wcześniej zabrała mamie pierścionki i sprzedała je w lombardzie. Prawdopodobnie planowała uciec na jakiś czas z domu, dlatego potrzebowała pieniędzy.
Wcześniej już tak robiła. Kamila tego dnia spotkała się z koleżanką, jednak wkrótce do towarzystwa dołączyło jeszcze kilka osób. Poszli razem do parku. Wszyscy znajomi zauważyli, że Kamila bardzo dziwnie się zachowuje. Po pewnym czasie koleżanki Kamili poszły do domów. Następnego dnia rano, około godziny 9, pracownik obsługi stadionu miejskiego w Pelplinie, który przyszedł zakręcić wodę na obiekcie, zauważył coś pod małymi trybunami. Nie wiedział, co to takiego, był za daleko, ale postanowił podejść bliżej. Okazało się, że jest to młoda dziewczyna. Sprawdził, czy oddycha. Niestety dziewczyna już nie żyła i z tego powodu mężczyzna wezwał na miejsce policję. Dziewczyną tą była 17-letnia Kamila C., mieszkanka Pelplina. Początkowo sądzono, że dziewczyna popełniła samobójstwo, ponieważ miała na nadgarstkach świeże ślady nacięcia. Dziewczyna zmarła w nocy z 16 na 17 czerwca 2011 roku. Sądzono, że udała się na stadion w ustronne miejsce, by pozbawić się życia i by nikt nie przeszkadzał jej w tym czynie. Kiedy ustalono jej dane, okazało się, że miała za sobą wcześniej próby samobójcze, tym bardziej uważano, że być może była to kolejna próba. Na miejscu nie było żadnych śladów walki, na przedramionach miała ślady ran ciętych, które najprawdopodobniej dziewczyna sama sobie zrobiła. Jednak sekcja zwłok wykazała, że to nie rany były przyczyną jej śmierci. Policjanci podejrzewali, że skoro wcześniej już dokonywała samookaleczenia, miała za sobą próby samobójcze, to być może i tym razem próbowała odebrać sobie życie. Jednak 24 czerwca 2011 roku, tydzień po tragedii, zatrzymany został 19-letni Krzysztof S. z Tczewa. Oskarżono go o zabójstwo swojej o 2 lata młodszej koleżanki. Zastosowano wobec niego 3-miesięczny areszt. Mężczyzna był już wcześniej znany policji, a w czasie, kiedy został zatrzymany, przebywał na przepustce z zakładu poprawczego, gdzie odsiadywał wyrok za gwałt. Chociaż początkowo nic nie wskazywało na to, że doszło do zabójstwa, ponieważ w miejscu zbrodni nie znaleziono żadnych śladów szamotaniny, to zeznania świadków i monitoring wskazały, że Kamila wieczorem 16 czerwca spacerowała z Krzysztofem S. Udali się w kierunku stadionu, gdzie mężczyzna udusił dziewczynę.
Krzysztofowi postawiono zarzut zabójstwa. Początkowo Krzysztof był przesłuchiwany jako świadek, ale z uwagi na to, że jego zeznania przeczyły zeznaniom innych świadków oraz zapisom z monitoringu, postanowili oni przyjrzeć mu się dokładniej. I w trakcie jednego z przesłuchań mężczyzna przyznał się do zbrodni i opowiedział przebieg tamtego wieczoru. Jak wiemy, Kamila i jej koleżanki były wieczorem w parku. W pewnym momencie dołączył do nich Krzysztof S. Po godzinie 22 koleżanki udały się do swoich domów, a Kamila została z Krzysztofem, który chciał ją odprowadzić do domu. Z uwagi na bardzo zły stan psychiczny i emocjonalny dziewczyny, chłopak chciał jej pomóc. Kupił nawet butelkę wody i podał Kamili. Miał nadzieję, że po tym dziewczyna lepiej się poczuje. Kamila tamtego dnia okaleczała się. Krzysztof poszedł z nią nad rzekę, gdzie obmyła rany. Niósł nawet jej torbę, którą Kamila miała przy sobie. Między młodymi doszło nawet do zbliżenia. Jednak gdy dotarli do stadionu miejskiego, Kamila zaczęła z jakiegoś powodu krzyczeć na chłopaka i żądać, by ją zostawił. Prawdopodobnie w ten sposób zadziałały na nią środki odurzające, które wcześniej przyjęła. Młody mężczyzna był na przepustce z poprawczaka, dlatego jak twierdzi, bardzo przestraszył się tego, że ktoś mógłby pomyśleć, że on chce skrzywdzić Kamilę. I z tego powodu uznał, że musi ją uciszyć. Początkowo prosił ją, by przestała krzyczeć. Kiedy ta jednak nie przestawała, chłopak udusił ją, a ciało porzucił na stadionie. Oskarżenie zażądało dla niego kary 25 lat pozbawienia wolności oraz grzywnę w wysokości 100 tysięcy złotych na rzecz rodziny ofiary. 8 maja 2012 roku Sąd Okręgowy w Gdańsku wydał wyrok zaledwie 13 lat pozbawienia wolności oraz grzywnę w wysokości 25 tysięcy złotych, który jednak Krzysztof S. nie był w stanie zapłacić z uwagi na brak jakiegokolwiek majątku. Sąd, wydając tak niski wyrok, stwierdził, że w sprawie był szereg okoliczności łagodzących i według sądu zabójstwo nie było zamiarem. Ponadto początkowo też mężczyzna przyznał się do winy i wyraził skruchę. Z tego względu nie zasądzono wnioskowanej kary 25 lat pozbawienia wolności, a obniżono ją do lat 13. Pogrzeb Kamili odbył się w Pelplinie i tam też została pochowana. Od tej zbrodni wkrótce minie 10 lat, a Krzysztof C., dziś 29-letni mężczyzna, wkrótce wyjdzie na wolność. I to już wszystko w tej sprawie. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego, krótkiego odcinka. Trzymajcie się ciepło i uważajcie na siebie. Cześć!